Witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu ósmej kolejki PKSA pierwszej ligi koszykówki mężczyzn pomiędzy drużynami Weegree AZS Politechnika Opolska i SKS Fulimpex Starogard Gdański, zakończony zwycięstwem drużyny gości. Bardzo proszę o komentarz pomeczowy trenera drużyny gości, pana Jacka Winnickiego.
Przede wszystkim dziękuję za bardzo miłe przyjęcie. Byłem tutaj kilka lat temu, ładnych, także z reprezentacją Polski kobiet. Bardzo się cieszę, że zostało to tutaj w Opolu. Było to pod Opolem, a tu w Opolu zostało to zapamiętane. Bardzo mi miło. Miałem bardzo ciekawy wykład. Były także, to też jest takie miłe, że są takie miejsca, gdzie ludzie po prostu pamiętają o pewnych rzeczach. I wracając do meczu, wydaje mi się, że zagraliśmy dobre spotkanie. Sam fakt, że prowadziliśmy przez 39 minut i 9 sekund, czyli praktycznie przez cały mecz i w momencie, kiedy żeśmy odskoczyli, to ten zespół z Opola nie zbliżył się na jakąś bardzo niebezpieczną odległość. Pełna konsekwencja w grze, realizacja założeń. Udało nam się zatrzymać Austina Lawtona na 8 punktach, 8 zbiórkach, 5 stratach, czyli to jest znacznie poniżej tego, co prezentował do tej pory. I pełne zaangażowanie zawodników od samego początku, każdy kto wszedł na boisko, wszedł z bardzo dużą energią, z determinacją i dzięki temu wygraliśmy przekonywująco. Tradycyjnie ogromne dzięki dla kibiców, którzy jeżdżą z nami po całej Polsce i to nie jest blisko teraz, oni znowu są z nami, znowu nas wspierają, także wielkie dzięki i cieszę się bardzo, ale my stąpamy twardo po ziemi. Cieszymy się, że wygraliśmy z rewelacją tej ligi do tej pory, z liderem, ale to nie ma dla nas fakt, że to jest tak mocna drużyna i takie zwycięstwo na tą chwilę nie ma znaczenia, ponieważ my musimy się przygotować do następnego meczu. Gramy u siebie przed własną publicznością z WKK, także to będzie dla nas cel na ten tydzień. Także jeszcze raz dziękuję kibicom, dziękuję bardzo zawodnikom za walkę i dziękuję zespołowi trenera Skiby za ten mecz.
Dziękuję bardzo. Piotr Lis. Wyobrażam sobie, że przed spotkaniem był telefon do Michała, który grał tu w ubiegłym roku i było: Michał, podpowiedz, jak grać przeciwko tym czy tamtym zawodnikom. Było tak?
No, często rozmawiamy z Michałem. Przed tym meczem akurat nie mieliśmy okazji, no bo gdzieś byliśmy w rozjazdach. Natomiast zespół Funkcjonuje tak, jak funkcjonował praktycznie rok temu, zbudowany na kilku zawodnikach. Kuba Kobel, Dominik Rutkowski zostali, to są gdzieś podstawowi tutaj zawodnicy. Byliśmy przygotowani, co mogą zrobić, jak grają i wiedzieliśmy, że przyjeżdżając na tak ciężki teren, jak tutaj Politechnika Opolska, grając z tak ciężkim przeciwnikiem, musimy wejść mocno w mecz i myślę, że to wykonaliśmy bardzo dobrze. Sam fakt, tak jak trener tu wspomniał, 39 minut prowadziliśmy przez mecz, to pokazuje, jak wszyscy byli zmotywowani. Do tego świetny doping kibiców niósł nas, mogliśmy wyjść do szatni z prowadzeniem 14 punktów. Potem wiedzieliśmy, że musimy utrzymać to, co utrzymaliśmy. Mieliśmy gdzieś tam przestój początkowo, ale udało nam się wrócić i nawet wygrać tą trzecią kwartę. Także wszyscy byli skoncentrowani, co też mówi, że wszyscy zdobyliśmy punkty. Każdy chciał wygrać, każdy się dzielił piłką, nie było czegoś takiego, że teraz ja, teraz tu. Także to cieszy. Wygraliśmy bardzo, bardzo ważny dla nas mecz z liderem. No ale my się nie zatrzymujemy, mamy, tak jak trener wspomniał, WKK przed sobą, skupiamy się na tym meczu, chwilka odpoczynku. No i musimy pracować dalej. Chcemy wygrywać, chcemy pokazać kibicom, że możemy więcej i wracamy do pracy.
Dziękuję. Pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Szerokiej drogi. Bardzo proszę o komentarz pomeczowy. Dominik Rutkowski.
Dobry wieczór. Na pierwszy rzut oka zawodnicy przyjezdni weszli w mecz bardzo, bardzo większą energią od nas i to zdecydowanie. To się przyniosło na to, że odskoczyli nam na początku meczu. Potem dogoniliśmy ich. Myśleliśmy, że jesteśmy w stanie ich przełamać, ale ta energia znowu była większa w kluczowych momentach. Trochę więcej wyrachowania z ich strony. No i zaliczyli, nie wiem jaki run punktowy, ale to już można powiedzieć dobiło nas, po prostu nas złamało i ciężko już było dogonić. Staraliśmy się trójkami dogonić, trafiliśmy 2-3, ale znowu dostaliśmy w drugą stronę serię i no, myślę, że kluczowa była w tym meczu energia, z którą weszli w mecz. Nie ma co się ukrywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Robert Skibniewski.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla trenera Winnickiego, gratulacje dla Starogardu, gratulacje dla kibiców i wielkie podziękowania za to, że przyjechali z Kociewia taki kawał drogi tutaj na Opolszczyznę. Miło było ich zobaczyć. Tak jak Dominik powiedział, myślę, że pierwsza kwarta ustawiła mecz. Zawodnicy Starogardu weszli z większą energią, z większą werwą, dużo nieporozumień w obronie z naszej strony, na które byliśmy teoretycznie przygotowani.
I później już było ciężko wrócić do tego spotkania. Był moment w drugiej połowie, że zeszliśmy do -6, ale Starogard jest na tyle doświadczonym zespołem, że nie dał sobie już wyrwać tego meczu z rąk. Także każda seria się kiedyś kończy po 4 zwycięstwach z rzędu. Spadamy na ziemię, można tak powiedzieć w cudzysłowie, i przygotowujemy się do następnego niedzielnego spotkania. Dziękuję.
Pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.